Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku Niedzielnika Sportowego, w którym porozmawiamy o tym, co dzieje się w Koronie Kielce, o tym, że Pogoń w końcu będzie mieć szansę na nowego inwestora, o tym, co odwalili kibole Sandecji Nowy Sącz oraz o transferze Kacpra Urbańskiego. Także bez przeciągania zapraszam na odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba, komentarz, bo to pomaga w rozwoju kanału. Jeżeli chcielibyście mnie jakoś wesprzeć, no to link do Patronite'a również jest w opisie, ale sama łapka w górę też wystarczy. Zapraszam. A na początek to, co dzieje się w Koronie Kielce, a Korona niebezpiecznie zbliżyła się do Pogoni Szczecin. I nie chodzi tu o poziom sportowy, tylko o poziom upadku, bo Korona niezwłocznie potrzebuje mieć nowego właściciela. To, co wynika z artykułu Weszło, no to przede wszystkim to, że Korona ma w kasie środki, które pozwolą jej funkcjonować jedynie do końca lutego. I teraz no niezwłocznie potrzebują pieniędzy. Pani prezydent Kielc, tak jak powiedziała, tak zrobiła, zapowiadała to w swojej kampanii i dotrzymała słowa. Klub przestał być finansowany przez miasto. Pieniądze z kasy miejskiej przestały płynąć do klubu i to zrodziło problemy finansowe, jak to zwykle bywa w Ekstraklasie. Miasto również przekonuje, że intensywnie pracuje nad sprzedażą Korony Kielce, jednak tutaj ma postawione dość proste i jawne oczekiwania. Przede wszystkim nowy właściciel ma od razu wyłożyć pieniądze na stół, po drugie ma nie zmieniać nazwy, po trzecie ma nie wychodzić z miasta. Dodatkowo miasto chce zostawić sobie od 1 do 2% udziałów, co po prostu ma zapewnić im osobę w Radzie Nadzorczej spółki, a tym samym w zamian miasto Kielce dają klubowi nie mniej niż 1,5 miliona złotych za promocję miasta. Media donosiły, że nowym właścicielem może być Oktawian Moraru, Moro, nie wiem jak się to wymawia. No tutaj, <laughs> kiedy pojawiła się ta informacja, to pan Moraru prowadził live'a sprzedażowego na Facebooku i jeden z radnych chyba po prostu zapytał, czy kupi klub, na co się pan sprzedażowy zdziwił mocno. Równolegle prezydent Kielc zwołała nadzwyczajną Radę Miasta i na tej Radzie Miasta postulowała, było to tak ładnie nazwane, techniczne dokapitalizowanie klubu. Tutaj chodzi po prostu o nic innego, mówiąc najprościej, jak umorzenie długu klubu wobec miasta. Korona zalegała Kielcom dużo, bo prawie 8 milionów złotych. 5,5 miliona to były koszty wynajmu stadionu od Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, których klub nie pokrył. Pozostałe 2,3 miliona no to były po prostu nieopłacane podatki od nieruchomości. A też warto zaznaczyć, że klub ma prawie 2 miliony złotych długu w spółkach komunalnych, więc też nie jest kolorowa sytuacja. Z tego, co też widziałem, Koronie bardzo zależy na tym, żeby klub miał nowego właściciela jeszcze w okresie okienka transferowego, bo mogliby po prostu sprzedać piłkarzy i nadrobić zyski. Czy do tego dojdzie? No zobaczymy. Zobaczymy, bo podobno są prowadzone już dość zaawansowane rozmowy z dwoma podmiotami, tam są wymieniane nawet drafty umów, dogadywanie szczegółów transakcji. Pojawił się też trzeci inwestor, który jest na razie na etapach początkowych, ale też może w ostatniej chwili wejść do gry i nabyć Koronę. No zobaczymy, jak sprawa się potoczy.
Z tego co wiadomo, w Szczecinie po weekendzie ma się pojawić nowy inwestor i klub ma być sprzedany w optymistycznej wersji do 31 stycznia, w tej mniej optymistycznej do 15 lutego. Z tego co wynika z doniesień właśnie meczyków czy weszło, klub może przejąć grupa Bichare e Motta advgados. To taka grupa, która już ma w swoich szeregach na przykład rządzi klubem w Portugalii. Nie udało mi się ustalić którym, ale no mają już jeden klub w Portugalii i teraz chcą mieć kolejny w Polsce. Jeżeli mają pieniądze, to w Szczecinie będą przyjęci z otwartymi rękami. Także mówię, no tutaj jest kwestia formalności i dopięcia tego wszystkiego. Jeżeli się to uda załatwić w miarę szybko i w miarę sprawnie, no to klub będzie już miał nowego właściciela do końca miesiąca. Jeżeli będą jakieś problemy, no to maksymalnie do 15 lutego. We wtorek również odbyła się konferencja podsumowująca sezon 23-24 i tutaj na niej pojawił się nawet pan prezes Mroczek. Z konferencji wynika, że klub zanotował stratę w wysokości 8,8 miliona złotych. No i tutaj były dwie kluczowe rzeczy. Po pierwsze, kluczowa była porażka w finale Pucharu Polski, gdzie nie dostali pieniędzy za wygraną. Drugim kluczowym błędem było to, że nie zajęli miejsca na podium w Ekstraklasie, co też poskutkowało dość mniejszymi nagrodami finansowymi. Z konferencji również wynikało, że zobowiązania klubu na ten moment wynoszą 30 milionów złotych i są to głównie kwestie finansowe i kontrakty piłkarzy, a część to też pożyczki od podmiotów prawnych oraz fizycznych. I teraz to, co działo się w Nowym Sączu, Sandecja Nowy Sącz i to, co zrobili jej kibole w meczu z Resovią, no to jest naprawdę rzeczy jak z filmu. Mianowicie w czasie sparingu Sandecji z Resovią Rzeszów do budynku klubu wtargnęli kibole, zaatakowali wiceprezesa klubu, najpierw go pobili, a jakby tego jeszcze było mało, to wbili mu też widelec w dłoń. Na szczęście w nieszczęściu jest takie, że ci geniusze zbrodni nie zauważyli monitoringu i nie zasłonili twarzy, więc tutaj policja już ma ich wizerunki, wie jak wyglądają. Teraz podobno naprawdę ostro mają się za to zabrać i szukać tych atakujących, tych napastników, no bo jednak jest to szczyt głupoty. Prawdopodobnie wywodzi się to z tego, że kibice są rozsierdzeni tym, jak klub jest zarządzany, bo nie ukrywajmy, ale spadli do trzeciej ligi i wielu osobom się to nie podoba. I chyba to po prostu to było motywacją kiboli, że chcieli zniszczyć człowieka, który ich ukochany klub doprowadził do takiego stanu rzeczy. Chore po prostu. I na koniec Kacper Urbański. Kacper Urbański uciekł spod ręki antypolaka Vincenzo Italiano i resztę sezonu spędzi w Monzy. Został tam wypożyczony bez opcji wykupu, jednak no, są to dla niego po prostu większe szanse na regularną grę, a chłopak ma ogromny potencjał, co już nieraz pokazał nawet w reprezentacji Polski, więc no, miejmy nadzieję, że w tej Monzy się po prostu odbuduje, będzie grał regularnie. Jak wróci po sezonie do Bolonii, no to też zostanie mu jeszcze rok kontraktu, więc może ktoś już go kupi z lepszego klubu, z innego klubu i przestanie się męczyć z tym antypolakiem Italiano. A Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Widzimy się i słyszymy jutro na omówieniu tego szczegółowego, co dzieje się w klubach Ekstraklasy na tydzień przed startem nowej rundy. Trzymajcie się i do zobaczenia.